Hej, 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 witam was bardzo serdecznie, moi drodzy widzowie, tutaj Stilgar, cześć, ja dzisiaj zapraszam was do następnego odcinka z gierki Poly Bridge. Poprzedni odcinek bardzo wam się spodobał i dostał wiele łapek w górę, za co wam serdecznie dziękuję, bo to strasznie motywuje i mam nadzieję, że jeśli ten odcinek wam się spodoba, to nie zapomnijcie o łapce w górę, a tymczasem już zapraszam was do oglądania. Skończyliśmy wczoraj właśnie na tym e, naszą mapkę, tak więc idziemy dalej do przodu i jeszcze zostaje nam chyba następny świat, nie wiem ile jest tych światów, ale gramy. E, dwudziestometrowy split, czyli... Aha. Czyli van, znaczy ten, ten, ten musi dojść tutaj, a ten musi dojść tutaj. Okej. No, no, no problemo, my friend, prawda? Stilgar zawsze da radę. Stilgar Bob budowniczy. Zrobimy coś takiego, może usuniemy pierw grida, bo ten most jest tak krzywy jak, jak polskie drogi, prawda? Pamiętajcie, na razie może jeszcze nie narzekacie na polskie drogi, ale jak zdobycie, zdobędziecie prawko, to może. Chociaż z drugiej strony... Cholercie, co ja w ogóle robię? E, chociaż z drugiej strony, jak ja już zdobyłem prawko, to szczerze mówiąc mniej na drogi narzekam niż przedwcześnie, jak jeździłem z tatą jako pasażer. Nie wiem, nie, nie wiem czemu to tak jest, no ale... Ja jestem nieraz dziwny, tak więc macie. Okej, dobra, bo po pierwsze, ten most całkowicie zdupiłem. E, bo jest jakiś na razie krzywy, jak nie wiem co. Czy musimy go wyprostować, naprostować. Robimy tak, a potem zrobimy coś, żeby on się tutaj zdupczył i po prostu ten se poleci dalej, więc ten, ten, ten. Okej, zaczynamy teraz Stilgarozaki. E, to zrobimy jednak na gridzie. E, zrobimy je takie małe. Chociaż nie, dobra, robimy prawidłowe, te takie maksymalne, można by powiedzieć. Okej. Mam nadzieję, że jest dobra wysokość, czekajcie. Tak jest, dobrze jest, okej. Dobra, no i budujemy, co nie? Wiem, że teraz idzie to w dół. Okej. Okay. E, dobra, tam może tak. Mamy tutaj jeszcze dwie podpory, u góry i u góry i u dołu. Znaczy tutaj, tutaj. E, więc to dosyć spoko. Czy jeszcze gdzieś coś mamy? Nie, dobra. Zawsze warto sprawdzać, bo to naprawdę można się gruchnąć dosyć mocno. Czy ten most w ogóle wytrzy? Nieważne. E, więc robimy tak. Potem mamy jeszcze stal, która jest nielimitowana, więc na pewno zrobimy coś takiego. Mm, na pewno zrobimy jeszcze tutaj coś... O cholercie, nie mogę tak. Dobra, teraz zrobimy tak. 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 Pytanie, czy to w ogóle wytrzyma, bo powinno. Dobra, ten most, ten sobie powinien przejechać. Tutaj co najwyżej trzeba będzie ulepszyć, a nie, jednak wytrzymał, dobra. I teraz musimy to zrobić split, żeby tutaj się zniszczył. Ważne, że chcę zobaczyć tylko, czy ten przejedzie, jak najbardziej, bez problemu. Dobra, więc tutaj robimy splita. E, I powinno wystarczyć, po, po prostu tyle. I powinno po prostu to opaść. E, dobra, nie było pytania. Muszę to usunąć. Ten przejedzie i to może nawet zniszczyć. Idealnie i ten po prostu pojedzie tutaj i spadnie. Genialny Stilgar! No i proszę bardzo, no takie mosty się powinno robić, no. Dobra, udało się.
Wyszło, wyszło, na koniec. Wow, aż... O cholera. A nie, dobra. C do C, B do B, A do A. Dobra, dobrze, że nie jakoś tak na odwrót, bo to by była potem ich na masakra. Dobra, musimy zacząć po prostu od drogi, bo tutaj mm, nic innego nie zrobimy. Ej, co jest? Droga, wyprostuj się. To nie Polska. I lecimy dalej. No i po prostu musimy te mosty dosyć mocno ulepszyć. Po prostu musimy je połączyć. O, dobra. W takim razie wychodzi na to, że będziemy robić wiele zygzaków. O cholercie. Które będą się również łączyć z mostem, z przejazdem u góry. Nigdy w życiu, szczerze mówiąc, nie widziałem trzypiętrowego mostu. Widzieliście kiedyś? Okej, budujemy. Są na razie te podstawowe poziomy, więc... Hmm, znaczy podstawowe już tak naprawdę połowa mapy. Ale cóż. Co, co zrobić? Nic nie zrobisz. O, fuck. Dobra, lecimy dalej. Shit! Lecimy dalej z tym mostem. Strasznie mi się spodobała ta nutka tutaj, szczerze mówiąc. Nie jest może jakiś idealny, bo jest przekrzywiony o jeden za bardzo w prawo, ale nie powinno to mieć jako tako zbyt dużego znaczenia. Widzicie, że te zygzaki nie są aż takie zygzakowate. Tak bardzo poprawnie zygzakowate, jak powinny być. Ten u góry jest najmocniejszy, więc tak naprawdę, znaczy najmniejsze autko, więc myślę, że to wystarczy zrobić coś takiego. Żeby nie tracić zbyt dużo budżetu, chociaż tak mam osiemdziesiąt cztery tysiące, a ja nawet jeszcze w połowie nie jestem. Wow! E, Z. Zrobię tylko taki mościk. I teraz zrobię coś takiego, bo mamy kable, więc to jest dosyć spoko. To, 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 tak. To, tak, to przerwa, to tak. Czy to? Nieważne. Czekajcie, gdzie to w ogóle pęka? Dobra, nie, nie, nieważne, wszędzie. Więc to jednak trzeba zrobić tak, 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 tak. Myślę, że będzie tutaj trzeba jednak stal używać, szczerze mówiąc. Albo po prostu o wiele więcej kabli, chociaż powiem szczerze, że ta stal powinna dać radę. Chociaż też nie do końca, bo... Hmm, dobra, jeszcze raz. Kable. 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 Most już wytrzymał jako tako, tylko ten górny pęka, więc myślę, że wystarczy tutaj dorobić tylko zygzaki. Szczerze mówiąc. E, czy te zygzaki są dobre? Nie. O jeden w lewo. Teraz będą idealne. Tak jest. To, to, to niby taka pierdółka, uwierzcie mi, że to ma bardzo duże znaczenie. Okej, lecimy. Czyżby się udał dzisiaj może odcinek jakiś bez montażu? Co myślicie o tym? Przy okazji, ile już łapek? Będzie sto pięćdziesiąt? Ja się strasznie cieszę, jak jest powyżej setki. Naprawdę. Tak fajnie kanał się rozwija dla mnie, że naprawdę. Wytrzyma, nie wytrzyma. Ja pierniczę, co za głupi most.
Dub, może zrobimy coś takiego. Ej, patrzcie jak to, aż, patrzcie jak to dużo podało. Nie spodziewałem się tego. Okej, nie było pytania. Oczywiście stal dosyć sporo waży, ale myślę, że takie leciutkie ulepszenia, takie jak tutaj widzicie. Patrzcie, ile to wytrzyma tak naprawdę. Gdzie to pęka w ogóle? Gdzie to pęka? Stilgar, dobre pytanie. Więcej kabli. Ten na dole jest naj, na, najbardziej narażony most. Oj, trzyma się, dobra, to jeszcze tutaj może jakiś kabel do, dodamy. Już możemy być, prawda, na budżecie na końcówce, ale te kable, oj, tutaj jeden pęknął kabel. Tutaj coś czuję, że to chyba pęknie dosyć mocno za chwilę. Dobra, dobra, dobra. Dobra, mamy problem. No, normalnie dałbym więcej kabli, ale szczerze mówiąc to... To nie wiem. Ten, ten most u góry jest o dziwo najbardziej obciążony, bo on się łączy z tym tak naprawdę, ale to nie powinno mieć aż tak dużego znaczenia. What the fuck? Hmm. Nie wiem, szczerze mówiąc, co z tym zrobić. A fuck, nie to. Chociaż nie, dobra, czekajcie, to usuniemy? Nie to. Czemu nie mogę tego teraz usunąć? A fuck. To się zbugowało. Wiem, że jestem ponad budżet, ale no cóż. Aż tak bardzo, bardzo ponad budżet, czy tak jeszcze, że mogę coś dorobić? Bo nie wiem. Dobra, coś tam jeszcze mogę dodać. No, nawet sporo mogę. Dobra, koniec, koniec kasy, koniec, koniec, tak już dosłownie. Jeden most pęka, więc myślę, że chyba będę musiał to strasznie ulepszyć. I po prostu będę musiał zrobić te zygzaki ze stali, szczerze mówiąc. Ej, udało się. Dobra. Stilgar inżynier, zaufajcie mi, jestem inżynierem, czyli most, w którym jest tysiąc kabli, ale wszystko pięknie, ładnie działa, tak więc no cóż. sto jeden procent przeciążenia, czyli tak na serio ten most powinien kaput, ale dobra. Arch Bridge, arch, czyli ten łukowy. Ale drogi mam nieskończoność, to czemu ma być niby arch? Chociaż te arche są o wiele, o wiele lepsze, tak więc... Szczerze mówiąc, ile mam? dziewięćdziesiąt tysięcy budżetu, panie kochany, ja to... Ten, ah, ten most. Czy na serio zaufać grze? Nie, idziemy po swojemu, moi drodzy widzowie. Tutaj nie ma co. Mm, tutaj pomimo tego, że to jest ten arch niby, niby, to ja naprawdę mogę zrobić nawet coś lepszego. Patrzcie i się uczcie. To dla wielu z was może się wydawać głupotą, ponieważ stal dużo waży. Mm, jednak tak naprawdę zygzaki ze stali są o wiele, o wiele mocniejsze w przypadku tej gry e, niż... Sorry. E, niż drewniane. Tak więc tutaj troszeczkę trzeba fizykę walnąć na bok.
A zaufać mechanice gierki, która nie jest zbytnio realistyczna, jakby nie patrząc, prawda? Mosty, które się niszczą tylko po to, żeby jedno auto mogło dobrze przejechać i tak dalej, tak dalej. Więc wiecie. Oczywiście tą stal mógłbym zrobić o wiele, wiele wyżej. Wtedy ten mościk byłby jeszcze lepszy, ale myślę, że z samej tej stali dojdziemy jakoś do czterdziestu do pięćdziesięciu tysięcy budżetu, więc mm, potem chciałbym jeszcze zrobić drugi taki rządek zygzaków z drewna i również od dołu, żeby to jako, jakkolwiek to mogło w ogóle wytrzymać, bo to na pewno pęknie, ja się po prostu założę i według mnie tutaj ten Arch Bridge jest po prostu po prostu must have, ale kable? Czekajcie. Po co mi kable? Nie, a dobra, już wiem, po co są kable. Dajcie mi chwilę. Dokładnie, przecież to można tak zrobić, pięknie, ładnie. Kable, dawać. Yy, gdzie jest środek mostu? Tutaj co nie? Ja pierdzielę, te kable kosztują cztery tysiące każdy. Nie, może inaczej. Yy, co drugi. O. To zobaczymy, czy to w ogóle coś wytrzyma, bo ja się boję, że to pęknie. Yy, że ta stal pójdzie i to jest prawie pewne, szczerze mówiąc. Ale kto nie ryzykuje, ten nie zyskuje, prawda? Moi drodzy, ile w ogóle już nagrywam, bo ja nie wiem. dziesięć minut. Co ten czas tak szybko leci? Szkoła, bardzo. O kurde. Dobra, to, to było głupie. Nie, to powinno wytrzymać! Co z tego, że stal jest ciężka? Cholercia jasna. Dupnąć kable. Więcej kabli. Dobra! Chyba jednak trzeba zaufać grze i zrobić tak zwany arch bridge. Uwierzcie mi czy nie, ale jednak tutaj musimy to po prostu zrobić. Musimy. Ajajajajaj. No po prostu to już nie ma prawa działać, co nie? Ej, tak trochę aż za bardzo. Tutaj jednak te moki łukowe to są idealne, jeśli chodzi o... A shit, tak. M mosty łukowe, co ja w ogóle przed chwilą powiedziałem? Yy, tutaj gdzieś połowa. No są idealne o takie rozwalenie siły na wszelkie strony, więc tutaj naprawdę to trzeba... Nie mówcie mi, że nie mogę tutaj tego. What? Inaczej. Serio? Czy ja tutaj na fakcie nie mogę tego zrobić? O, dobra, mogę. Więc tutaj teraz to trzeba zrobić taki ładny łuk, który musi być ładny. Bo jak nie będzie ładny, to nie będzie działał.
Logika Stilgara. Okej, robimy tak, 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 tak. Ciekawie może wyjść ten odcinek bez montażu, szczerze mówiąc. No, każdy jeden odcinek z Poly Bridge tak naprawdę, nawet ostatni, pomimo tego, że był tam tylko mało tam było montażu, szczerze mówiąc, e, to był montowany, bo to jest naprawdę masakra nagrać mm, Poly Bridge bez montażu. Uwierzcie mi czy nie, ale sami właśnie widzicie teraz, e, ile tutaj jest tak naprawdę roboty, a ile to wszystko zajmuje, no, ponieważ macie bez montażu. Tak więc wyjątkowy odcinek. Cholercie, trochę taki, taki krzywy ten łuk jakiś, to nie? Taki... Taki jakiś, taki ni-, nijaki bym powiedział. To jest tak ważne. Oh, fuck. No, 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 no dobra, powiedzmy, że coś tam jest, no. Zrobimy z drzewa. E, grid. Mm-hmm. Czemu to jest takie krzywe już? Wszystko jest krzywe, Stilgar, ratuj to. Okej, robimy zygzaki w takim razie. Mm, tu prosto, tutaj już idzie w dół. E, Okej, powinno być spoko. O, shit. Myślę, że na tym moście tak naprawdę zakończymy... Fuck, nie aż tak bardzo. E, zakończymy odcinek w ogóle. Tutaj mi zeszło w dół. O, o, dobra, może być. Czekajcie. Trzeba ulepszyć, dobra. Dopiero dziesięć tysięcy budżetu. Pomyślcie sobie, ile tutaj zygzaków można zrobić. Ile? To jest, to jest raj dla zygzakowców, czyli dla mnie. Okej, w takim razie klik. Shit. pięć godzin później. Ach, jak za, jak, jak za, jak za daleko. What? Cholera, znaczy ja na serio zrobiłem to coś za daleko. O, ja nie mogę, każde jedno chyba będę musiał ulepszyć. No fuck, a fuck endo. <laughs> O nie! Wszystko. Wszystko trzeba przesuwać. Dobra, tam mi to tam nie przeszkadza. Ej, nie. Nie mówcie mi, że to jest za, za daleko. Ja nie mogę, ale to jest masakra. Dobra, może zrobimy tak. Bo i tak tutaj muszę wszystko tak na serio przesunąć. Zrobimy te niższe zygzaki po prostu i zrobimy ich więcej potem, więc to powinno mieć sens tak naprawdę. No i oczywiście kable, które tutaj będą, myślę, obowiąz- obowiązkowe na serio. Serio aż tak? Hmm. Się boję o to. <coughs> Sorry. Naprawdę muszę tutaj coraz niżej schodzić, bo nie dosięga. Śmiesznie to wygląda, patrzcie, jak tutaj tak wysoko i <laughs> tutaj tak nisko, nie no. A. O cholercie, to już chyba w ogóle nie dosięgnie. O, dobra, udało się. Coraz niżej, nie no, co to jest za most w ogóle? Co ja stworzyłem? No to się raczej na pewno nie będzie trzymać. Ej, ale pęka tylko w dwóch miejscach. Dobra, tak więc spoko nawet. Tutaj, teraz tam pęka. No po prostu tam, gdzie ulepszę, to nie będzie pękać i będzie w następnym miejscu pękać, tak więc... No, tutaj tak naprawdę nie ma to zbytnio dużego znaczenia, szczerze mówiąc. Sam widzicie, o co chodzi, więc tutaj po prostu trzeba to zrobić jeszcze raz. Wszystko. Tu, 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 tu. Teraz ten odcinek bez montażu. Ach, moi drodzy widzowie, ile wy, wy będziecie to oglądać, ile Stilgar się męczy z tymi wszystkimi mostami. O, jeny, jeny. To pięknie wygląda, dobra, zygzaki, róbcie się. No, co jest? Oj, coś się usunęło, dobra. E, Okej, w takim razie zaraz to łączymy i zobaczymy, gdzie teraz pęknie. No tutaj chyba jednak kabli nie ma sensu, szczerze mówiąc, robić. I tak nie mogę ich nigdzie połączyć. A dawanie tutaj stali i łączenie tutaj z tym mostem też będzie trochę średnie. Mm, no bo, no bo, no bo. No, no, no bo tak. O cholera. No bo tak, no właśnie. Tutaj naprawdę można zrobić pięć poziomów chyba tych zygzaków. Nie, nieważne co bym robił, to, to naprawdę będzie działać, więc... E, tutaj nie wiem, czy ten odcinek w ogóle dokończymy, mm, oglądając końcówkę tego mostu, bo tu wystarczy naprawdę zygzaki zrobić. Po prostu dużo, dużo zygzaków, e, bo mamy naprawdę, jeszcze mamy dwa razy więcej kasy niż teraz. E, i, i ten most, jakby nie patrząc, po prostu musi działać, <laughs> bo nieskończoność zygzaków to most, który się nie, nisz-, nie niszczy, więc jak zygzaki O P. Hop, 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 o, shit. Fuck, nie! No! Oh, fuck, endo! Widzicie, jak to tutaj pęka? Trzeba zrobić takie ulepszenia. E, czekajcie, ja to mam... E, mam stal. <clears throat> To się może wydawać głupie to, co teraz buduję, ale to dziwo ma tak duży sens, e, że możecie mi nie wierzyć. Jak najbardziej do lewej, okej. I tutaj to samo. Jak najbardziej tutaj do prawej już. E, I stąd musimy tutaj mieć połączenie, okej, w razie. Patrzcie, jak to bardzo mocno wzmocniło ten most. Bardzo, bardzo, bardzo. A i teraz można zrobić coś takiego, takiego, takiego. I tu już naprawdę e, bardzo mocne połączenie.
No, cholernie mocno to aż działa. Bardzo, bardzo. Okej. W takim razie lecimy tutaj dalej z mostem. Jeszcze jeden poziom zygzaków i potem jeszcze jeden poziom zygzaków. Chociaż już mam siedemdziesiąt tysięcy, więc brałem dwadzieścia tysięcy do budżetu, chociaż jeszcze potem pewnie dwadzieścia tysięcy, czyli drugie tyle e, będę mógł w ogóle tutaj wydać, żeby w ogóle ten most przejść. Oczywiście nadwyrężając budżet, no ale kto... Zawsze tak jest, że budowlańcy chcą jak najmniej, a potem nagle, ej, pieniążków nie mamy, what the fuck. Dawaj więcej. <laughs> Okej, robimy tak. Oh shit! Czy to... Czekajcie, bo tutaj jeszcze tak naprawdę te połączenia od dołu bardzo dobrze działają, które bardzo rzadko robię. Choć mają strasznie duży sens. Jakby to chociaż tak ładniej wyszło, to by może działały, ale tak teraz... No, działają, działają jak najbardziej. Ale to i tak jeszcze właśnie chodzi o to, żeby tutaj dorobić zygzaków, i jeszcze jednych, i jeszcze drugich, i dopiero wtedy tak naprawdę wychodzi, moi drodzy widzowie. Okay. <laughs> To, ja to fakt, co, co ja w ogóle za most stworzyłem? Ja czasami nie wiem, co ja buduję. A się. Szczerze mówiąc, im więcej robię tego czegoś, tym bardziej mi się wydaje, że to nie będzie działać. To jest coraz cięższe. Ej, trzyma się! <laughs> Czyli macie potwierdzone info, że zygzaki serio działają. Chociaż jak teraz to pęknie, ale już widzę ten czerwony, Jezusisko. Ej, to działa. No cóż, moi drodzy widzowie, myślę, że jednak na tym zakończymy dzisiejszy odcinek. Na idealnym łukowym moście z pięcioma milionami zygzaków. Moi drodzy widzowie, mam nadzieję, że wam się... Wow, czterdziestometrowy skok Monster Truckiem? Nie, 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 to będzie w następnym odcinku, moi drodzy widzowie. Ja mam nadzieję, że wszystko wam się jak najbardziej podobało i wam życzę miłego dnia. I do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymajcie się, cześć, pa, pa, pa. Nie zapomnijcie o łapce w górę, jeśli odcinek wam się oczywiście podobał. Cześć.